Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na Himmelsdorfie. Bitwa standardowa. Standardowo mamy tutaj Goldiego, Goldilo na CS-52 Lis. I tak, ten czołg bardzo Goldiemu odpowiada, bo on sam, tak jak ten czołg jest chytry jak lis, sprytny jak lis i <laughs> rudy jak lis, no nie, no może nie, może nie. No, to nie, to rudy nie. Chyba nie. Może. A może to jest zakamuflowana właśnie opcja ruda? Może tak być. Ale chyba nie. Nie, nie, nie. Ale w każdym razie mamy tutaj Himmelsdorf, który jest taką postapokaliptyczną wersją Sosnowca. Także tu by się zgadzało, więc Goldie będzie się czuł tutaj jak u siebie. No i jedzie na wzgórze. No wiadomo, najwyższy punkt obserwacyjny. Wszyscy wodzowie w historii zawsze te wzgórze zajmowali w czasie bitwy. Oto tak, po prostu najlepsza pozycja, tam postawić łuczników, wstrzymać gdzieś tam szarże kawalerii można, także jest ok. Goldie, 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 Goldie czeka. Goldie zasnął. Przerwa pewnie. Dobra. No Goldie. A przeciwnik wyjedzie i Goldie nie trafi, nie? <laughs> Tak wyczekuje, tak się zmęczy tym czekaniem. Ja nigdy nie lubiłem tak czekać, no. Tak przez minutę, przez dwie i tak, kurde, muszę się ruszyć, nie? No i ruszył się nasz bohater i teraz dostanie bombkę w plecy. Nie, nie. Także na razie zachowawczo T34, która może próbować grać na wieżę. LTEC 432 bohatersko objeżdża przeciwników, robi zamieszanie, więc to jest okazja do tego, żeby wyjechać. Ojej, Goldie, tam lepiej przymierz, troszeczkę tak skup swoją uwagę na przeciwniku. <laughs> A nasz bohater tak jakby chciał załączyć auto-aima i nie potrafił tego zrobić, bo mu klawisz nie działał, tak? No to tak wyglądało. Ale teraz zobaczcie, jest artyleria, będzie dobicie. Nie, nie, nie ma dobicia. No trochę to mnie zaskoczyło. No ale niemieckie artylerie już tak mają, że potrafią OBK przyjąć na klatę.
Mamy właśnie też drugiego OBK załadowanego na Skorpiona. Ale trzeba go dogonić. Trzeba go dogonić i właśnie w pogoń za lisem. Zignorował go, no. Zamiast gonić za tym... Nie, to ja ślepy jestem. Nie ta uliczka. Ale jestem ślepy. O masakra. Dobra. Musimy to zignorować. To się wytnie. <laughs> O. Ten przestój, te zatrzymanie Goldiego też się wytnie. Ten strzał również. Bierze. Nie, tył widać. Dobra. I do przodu, żeby on nie trafił. 7-9, więc robi się dość niekorzystnie. Ten ISM piękny side scrap postawił. Goldie go na chwilę przytrzymał, tamten zużył zestaw naprawczy, więc wypadałoby go też ponownie zgąskować. Tak, wystarczy zgąskować. Nie, auto-aim? No tak średnio, ale jeżeli mamy taką ciasną uliczkę, gdzie celownik będzie się majtał ten i we w ten, to być może jest jakieś rozwiązanie. Rozwiązaniem jest również ucieczka przed Defenderem. No i Goldie już nie ma HP. Ale mierzy. Tak ryzykował trochę, że ten STA go skończy. No i teraz musi grać bardzo, bardzo ostrożnie. Czyli nie w stylu Goldiego. Dobrze. Bardzo dobrze. Niech Fałka troszeczkę pozbiera. Uciekać! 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 Defender nas goni. No on ma nas na pół strzału, także ostrożnie. Artyleria ma nas też w zasięgu ognia. No tak wypadałoby, żeby ten Defender padł. I padł. Dzięki Fałce. Także jest na razie tak średniawo. Było nawet goldowo troszeczkę. No ale co tam, 320 uszkodzeń średnich, no muszę trochę nadrobić zaległości, jeżeli chodzi o charakterystykę pojazdu. 3 na 3, chociaż 3 na 2 raczej, bo artylerii nie możemy liczyć. No gdzie ten pocisk zaginął, to nie wiem, prawdę mówiąc. Szybciej Goldie przeładuje, ale ten wyjazd taki ryzykowny troszeczkę, bo ten Skorpion mógł zdążyć przeładować. Teraz tak, jak dobrać się Skorpionowi do tyłka? Jakoś trzeba, chociaż warto też znaleźć artylerię.
Zawsze jakiś dodatkowy damage. No i tak Goldie sobie jeździ, jeździ po tym po tym Himmelsdorfie. Odbity strzał od Skorpiona, no na szczęście troszeczkę. Taran, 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 taran! Taran! Żeby coś mu się uszkodziło. Także ja bym taranował. Nie wiem, ile waży ten czołg, ale na pewno więcej niż Skorpion. Wszystko waży więcej niż Skorpion. Nawet artyleria. <laughs> Tak, właśnie. Propos artylerii. Ta musi gdzieś być, ale nie jest w tym miejscu, gdzie powinna być. Jest, jest i nie trafiła. Dobrze, ale prawdę mówiąc wątpię, żeby Goldiego zabiła. Goldie był przodem ustawiony. Może i by zabiła, może i tak, zależy jakie działo ma. Prawdę mówiąc. I teraz zanim ona przeładuje, to już Goldie, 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 strzelaj! Dobra, udało się. Znaczy nie udało się, to był skill. Tak, ale ja prawdę mówiąc też mam takie problemy z załączeniem auto aima, miewałem takie problemy, czy w ogóle z celowaniem przy objazdach. Także jak widzę, to nie tylko ja mam takie przypadłości, ale również Goldie ma ten problem z celowaniem, a lepsi gracze, no to wiadomo, to wyjeżdżają, ciach, pach, postrzelane. Lewek otoczony ze wszystkich stron. Teraz kwestia, żeby go oskubać bez straty HP. Oczywiście on pewnie się skupi na VC, zamiast kończyć lufy. No i Goldie na tym korzysta. No, jak typowy lis w kurniku. Chociaż lew na kurę nie wygląda. Nie znosi jajek. <laughs> O, szkoda, że się nie wychylił nasz bohater. Ostatni raz zaspał. Ale przejdźmy do wyników końcowych. Padła masterka, medal wsparcia i duży kaliber. 5150 obrażeń, 4 fragi, 1559 expa. No i prawdę mówiąc, Goldie zaczął grać dopiero w momencie, jak skończyło mu się HP. No i wtedy rozwinął trochę skrzydła, jak typowa wróżka. I wtedy ten wynik podbił. Można było zrobić więcej, można byłoby zrobić więcej tam o kilkaset damage'u, więcej w tej bitwie, ale nie ma co narzekać. I trochę pasywny nasz bohater na początku bitwy. 1220 zablokowane przez pancerz. Nawet nie wiem gdzie i kiedy. Tam był strzał od Skorpiona, ten taki z czapy troszeczkę. Więc szczęście naszemu bohaterowi też sprzyjało odrobinę. Natomiast zagrał jak najbardziej w porządku.
Ale dobra, to się wytnie. To się wytnie. Więc to zostało już wycięte. A co zostało wycięte, to po prostu będzie słodką tajemnicą. Nawet Goldiemu o tym nie wspomnę. Zostało wycięte. Tak. Niech się zastanawia. <laughs> Okej. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. A, dogramy tylko ten materiał. Bo moglibyście się zastanawiać, dlaczego bitwę Goldiego pokazałem. Pokazałem po znajomości, jak zwykle. Tak. Ósme tiery, mapa Himmelsdorf, CS-52, wersje wszystkie, bota, exp. I gdzie mamy Goldiego? Na szóstym miejscu. Czyli naprawdę tych powtórek jest mało jak na razie, ale pewnie nie bez powodu, bo to nie jest mapa predysponowana do tego, żeby grać lisem, grać to porządnie. Tak więc tutaj na razie Goldie jest wysoko. To się pewnie zmieni z kolejnymi patchami, ale na razie nie ma co narzekać. 1559 expa na Himmelsdorfie jak najbardziej ok. Teraz już nie żegnam się z wami, tylko po prostu kończę film. Pa, pa.